Dzień dobry, to już dziś rusza nowy sezon PKO Bank Polskiej Ekstraklasy. Nie da się ukryć, że troszkę wszyscy się za naszą rodzimą ligą stęskniliśmy. Można na nią narzekać, krytykować ją, ale koniec końców i tak wszyscy będziemy zasiadać co piątek do niej jak do najlepszej telenoweli, bo to w sumie jest taka telenowela. Możemy spodziewać się wielu zwrotów akcji, niesamowitych wręcz zwrotów akcji również poza boiskiem, wielu emocji oraz czasami, szczególnie dotyczy to zagorzałych kibiców, ja mam to szczęście, że jestem neutralnym obserwatorem, ale również towarzyszyć oglądaniu Ekstraklasy będzie czasami doza rozgoryczenia, choć mimo wszystko pozytywnych emocji powinno być zdecydowanie więcej. Ale tak już na poważnie, nie chciałem robić jakiejś specjalnej zapowiedzi, jak zapowiedziałem, raczej to ma być taka luźna pogadanka na temat startu rozgrywek. Mam tutaj kilka punktów sobie zapisałem i tego będę się trzymał, ale tak jak powiedziałem, nie będzie to obszerne podsumowanie przygotowań, jakieś predykcje, zapowiedzi i tak dalej. Raczej kilka rzeczy, na których warto zwrócić uwagę i także chyba możemy zaczynać. Jak ktoś w miarę uważnie śledził to, co wygadywałem na tym kanale na temat naszych rodzimych rozgrywek, to pewnie pamięta, że byłem wręcz zachwycony poprzednim sezonem i nie ukrywam, że bardzo chciałbym, abyśmy mieli powtórkę z rozrywki, żeby padało multum bramek, żeby rzadko padały bezbramkowe remisy, których naprawdę było niewiele. Przypomnę, że bywały takie serie 50-60 meczów z golem, także mam nadzieję, że w tym sezonie nie będzie inaczej. A doprowadzi to do tego, że znów doświadczymy fascynującego wyścigu o mistrzostwo, który będzie trwał do samego końca i w który tak naprawdę zaangażowanych będzie wiele drużyn. A tak generalnie wydaje mi się, że potencjał ku temu jest i to nie mały. Wielu ekspertów typuje na mistrza Polski Raków Częstochowa, co zresztą i ja, choć ekspertem nie jestem, jak najbardziej podzielam, ale obrońca tytułu również jest mocnym kandydatem. Do tego dochodzi trzecia drużyna, czyli Pogoń, która również wydaje się mieć silną pozycję startową. Nie można zapominać o Legii, która dość fajnie się odbudowuje i wydaje się, że to, co wydarzyło się przed rokiem, to faktycznie był ogromny wypadek przy pracy, który teraz raczej zdarzyć się już nie powinien, a i warto też wspomnieć o tym, że sporym atutem Legii jest fakt, że ta nie gra on już w europejskich pucharach, będzie mogła się skupić wyłącznie na rozgrywkach ligowych, ale walka o mistrzostwo to jedno. Wszyscy pamiętamy doskonale, że w dole tabeli było równie ciekawie i teraz chyba również nie powinno być inaczej. Zazwyczaj w gronie faworytów do spadku są Beniaminkowie, to zresztą nie dziwi, bo w ostatnich latach zmiana poziomu ligowego z zaplecza na ten najwyższy to była istna przepaść i ja wiem, że marka nie gra roli. Widzew choć jest wielką marką, tak samo Korona czy Miedź, to są z miejsca drużyny skazane na walkę w dole tabeli, ale nie skreślałbym oczywiście żadnej z nich teraz tutaj tak od razu. Cały czas sytuacja się tutaj powtarza już tak naprawdę trzeci raz, co prawda mocnym kandydatem do pożegnania się z Ekstraklasą jest Stal Mielec, która po raz kolejny doświadczyła solidnego przemeblowania kadry, ale najważniejsza osoba pozostała na stanowisku. Mowa rzecz jasna o Adamie Majewskim, który, tak mi się wydaje, wyrobił sobie niezłą markę w zeszłym sezonem i pewnie mógłby znaleźć pracę w nieco lepszym, albo stabilniejszym klubie, ale zechciał pokazać, że nie boi się trudnych wyzwań. A jeśli już udałoby mu się utrzymać Stal, to będzie to naprawdę duży wyczyn.
Inną drużyną, która również może być zamieszana w walkę o utrzymanie, jest chociażby Radomiak, ale wszyscy pamiętamy, jak dobrze w zeszłym sezonie poradzili sobie Radomianie i to w zasadzie oni dali taką małą lekcję, jak powinien zbroić się na Ekstraklasę Beniaminek, albo inaczej, od czego powinien zacząć Beniaminek, chcąc realnie walczyć o utrzymanie. A mówiąc wprost, jest to defensywa, coś o czym w ostatnich latach miały problemy, czy to ŁKS Podbeskidzie, ostatnio Górnik Łęczna czy Termalica. Chcąc realnie się utrzymać, trzeba postawić na dość pragmatyczne podejście, szczelną defensywę, no i oczywiście te proste środki. Ciekaw jestem też Warty Poznań, wiele osób nie bez przyczyny typuje ją w walce o utrzymanie, choć tutaj podobnie jak u Mielczan, największą wartością tej drużyny jest świetny szkoleniowiec, człowiek, który wie co robi. Dawid Szulczek kimś takim ewidentnie jest i niewykluczone, że tym razem nie będzie walki o utrzymanie, a może od początku spokojny byt albo nawet coś więcej, ale to wszystko oczywiście wyjdzie w praniu. Wzmocnienia wskazują na to, że może być ciężko, ale w metodzie siła, w sposobie. Ja nie ukrywam, że taka Warta i jej styl gry z rundy wiosennej to jeden z powodów, dla których nie mogę doczekać się inauguracji. Zresztą super sprawa, że poznaniacy zaczynają z wysokiego C, zaczynają bowiem od starcia z wicemistrzem Polski z Rakowem. Cóż, no bardzo ciekawe statystyki przedstawiła platforma Extra Stats dotyczące doświadczenia poszczególnych drużyn na najwyższym poziomie rozgrywkowym. Okazuje się, że Pogoni Szczecin wszyscy piłkarze rozegrali w Ekstraklasie łącznie 2200 meczów. Lechii 10 mniej, Raków i Legia na przykład są gdzieś tak mniej więcej w środku stawki, średnio 1500 meczów ich piłkarze zagrali na najwyższym poziomie rozgrywkowym w Ekstraklasie, ale niepokojąco to wygląda u jednego z Beniaminków, Miedzi, której piłkarze rozegrali łącznie tylko 334 mecze, nieco lepiej, bo to 854 mecze Widzewa, ale to też niezbyt dobry wynik. Przedostatnie miejsce zajmuje tutaj Radomiak z 790 meczami. No od razu może dodam, że Korona, trzeci z Beniaminków, znajduje się mniej więcej we wspomnianym środku stawki. 1349 meczów jej piłkarze rozegrali w Ekstraklasie. No to oczywiście tylko mecze, nic poza tym, ale coś tam jednak może to mówić. Miedź dokonała kilku niezwykle ciekawych transferów z byłym piłkarzem Manchester United na czele, a także należy wspomnieć o dużym talencie z pierwszej ligi, Olafie Kobackim. Bardzo jestem ciekaw zresztą tego chłopaka. Ciekawym nabytkiem jest też niejaki Kaciabułe, wypożyczony z Newell's Old Boys, ale faktycznie takie budowanie kadry na graczach, dla których w znacznej większości Ekstraklasa jest ligą nową, może być ryzykowne, ale kto wie, być może też opłacalne. To się dopiero tak naprawdę wyjdzie w praniu. Jakość nie zawsze idzie w parze z doświadczeniem i na odwrót, doświadczenie nie zawsze idzie w parze z jakością oczywiście. A propos ciekawych nazwisk, sporo ich będzie w nadchodzących rozgrywkach. Ja bym chciał się skupić na mniej oczywistych, bo wszyscy oczywiście ciekawi jesteśmy, co pokaże w Lechu Citaiszwili, swoją drogą znakomity, co pokaże Afonso Sousa, wspomniany Kaciabułe, co pokaże po powrocie do Ekstraklasy Makana Baku, czy nawet Paweł Olkowski, ale jest kilka ciekawych, acz nieoczywistych nazwisk, na których chciałbym się skupić i jednym z nich jest Julian Shehu, którego Widzew sprowadził z wicemistrza Albanii. Nie będę ukrywał, że nie znałem wcześniej tego gracza, a kierunek albański nie kojarzył mi się jakoś specjalnie dobrze, jeśli chodzi o dobrych piłkarzy, ale Shehu ma potencjał, żeby być, a może nie tyle, ale czołową postacią ligi, ale na pewno, żeby być kluczową postacią Widzewa. Z tego co wiem, bardzo dobrze prezentował się w treningach, nie najgorzej wyglądał w sparingach, nawet w nieoficjalnym debiucie z Lechem Poznań przy Bułgarskiej był taką wyróżniającą się postacią, a to, co go generalnie wyróżnia, to całkiem niezły przerzut i naprawdę dobre czytanie gry, jak na defensywnego pomocnika przystało. Lubi co prawda zejść między stoperów, choć Widzew chyba będzie preferował grę z trójką z tyłu, więc ten manewr będzie mu zbędny, ale generalnie potrafi się odnaleźć mniej więcej na pozycji numer 6 lub nieco wyżej i tak mi się wydaje, że to może być naprawdę ciekawy piłkarz. Jest bardzo uzdolniony technicznie. Czy, mówiąc kolokwialnie, rozwali system, tego nie wiem, ale warto mu się przyglądać. Innym ciekawym graczem jest niejaki Davo, który przyszedł do Wisły Płocka, niedawno pograł troszkę w Hiszpanii. Ogólnie często jest tak, że jak przychodzi gość z trzeciej ligi hiszpańskiej, który coś tam pograł też na zapleczu La Liga, to musi być z miejsca kimś niesamowitym, a potem okazuje się, że jest, mówiąc delikatnie, niewypałem. Ale Davo dość dobrze prezentował się w sparingach. Też udało mi się ustalić, że na treningach dość mocno się wyróżnia. Jest chętny do tego, żeby odbudować swoją pozycję. A Ekstraklasa to dobra liga do tego, możemy się śmiać, ale jest niezłym oknem wystawowym dla takich graczy właśnie jak Davo i ja jestem ciekaw, co on pokaże. Potencjał ku temu, żeby zrobić furorę w naszej lidze, ma niewątpliwie również niejaki Matias Nahuel Leiva, którego pozyskał Śląsk Wrocław. Polecam zapoznać się z jego sylwetką. Na Weszło można znaleźć konkretny artykuł autorstwa Szymona Janczyka na temat tego gracza. Na szybko tylko dodam, że niektórzy nazywali go ponoć największym talentem w historii Villarrealu. Oczywiście miał problemy z kontuzjami, nie jest powiedziane, że faktycznie w Śląsku odpali, ale potencjał ku temu ma i to duży. I generalnie przyjechał do Polski z motywacją. Nie jest tak, że będzie odcinał kupony. Zresztą on ma dopiero 25 lat, tak naprawdę praktycznie dobrych 10 lat profesjonalnej kariery przed sobą ma chłopak. Także ja jestem strasznie ciekaw, co pokaże we Wrocławiu i mam nadzieję, że to też są takie jedne z tych powodów, dla których ten nadchodzący sezon będzie fascynujący i można się skupić właśnie na tych postaciach, między innymi niektórzy jak nie mają jakiejś większej motywacji do oglądania, to właśnie skupianie się na poszczególnych zawodnikach taką motywacją może być, ale nowy sezon to również nowe zasady i nie mam na myśli wyłącznie zmodyfikowanego przepisu o młodzieżowcu, o którym jeszcze za moment rozprawię, ale być może nie wszyscy wiedzą, w nowym sezonie za żółte kartki będą mogli również pauzować członkowie sztabów szkoleniowych, w tym oczywiście trenerzy. Na oficjalnej stronie Ekstraklasy czytamy, iż, tu cytat, wszyscy członkowie sztabów trenerskich w przypadku nadmiernej liczby żółtych kartek będą musieli, podobnie jak zawodnicy występujący na boisku, opuścić następne spotkanie. Zawodnik lub osoba inna niż zawodnik uprawniona do przebywania na ławce rezerwowych, która w czasie zawodów mistrzowskich otrzyma napomnienie, żółtą kartkę, zostanie automatycznie ukarana. Przy czwartym napomnieniu karą dyskwalifikacji w wymiarze jednego meczu, przy ósmym napomnieniu karą dyskwalifikacji w wymiarze jednego meczu, przy 12. napomnieniu karą dyskwalifikacji w wymiarze dwóch meczów, a przy każdym kolejnym co czwartym napomnieniu, 16, 20 i tak dalej, karą dyskwalifikacji w wymiarze dwóch meczów. No nie da się ukryć, że na ławkach rezerwowych będą musieli się teraz nieco troszeczkę pilnować i w sumie moim zdaniem to bardzo dobra zmiana, zdecydowanie na plus. A co do przepisu o młodzieżowcu, tutaj mam mieszane uczucie. Wiadomo już, że nie będzie obowiązku wystawiania przez całe 90 minut gracza poniżej 22 roku życia. Wiadomo, że będzie limit do rozegrania przez tych graczy minimum 3000 minut w sezonie, a w jednym meczu nie będzie można nabić do tejże ewidencji 270 minut, to też jest dość istotne i będą kary, jeśli ktoś nie wypełni tych limitów. Oczywiście kary pieniężne, czy małe, czy duże, nie mnie oceniać, można już zakładać, że niektóre bogatsze kluby nie będą za wszelką cenę walczyć o wypełnienie limitu i ja już mam swoje typy, które to będą kluby. Jednakże nie wiem, czy ten przepis tak naprawdę ma jakiś większy sens. Pogadam sobie co prawda na ten temat w najbliższej przyszłości, podając więcej przykładów, dlaczego jestem przeciwnikiem tego przepisu, choć dodam tylko, że mój pogląd na ten temat się troszeczkę zmieniał, bym powiedział ewoluował, bo wpierw byłem zwolennikiem, ale im dalej w las staję się raczej zagorzałym przeciwnikiem tego przepisu, choć zdania na ten temat są oczywiście podzielone. Ja szanuję oczywiście wszystkie z nich, niemniej jednak, tak już kończąc na temat przepisu młodzieżowców, wolałbym, żeby grali najlepsi, a najzdolniejsi młodzi, no i tak się przebiją. A zmiany w regulaminach to jedno, ale warto również wspomnieć o zmianach na ławkach trenerskich. Mamy bodaj 7 zmian w Śląsku, Pogoni, Legii, wymuszona zmiana w Lechu, oczywiście Górniku, a także w Pogoni oraz Jagiellonii. I generalnie większość z tych ruchów wydaje się być bardzo ciekawych, mających sens. Zresztą już w poprzednich rozgrywkach mówiłem, że wydawało mi się, że coraz więcej jest zmian robionych z głową. Tutaj odsyłam do materiału podsumowującego zeszłoroczne rozgrywki, ale wspomnę tylko, że zmiany w Cracovii, Zagłębiu czy w Warcie Poznań wydawały się na plus, choć można było mieć różne zdanie na temat zwolnień w tych klubach, szczególnie dotyczy to Warty, a ja sam zresztą byłem przeciwnikiem zwolnienia trenera Tworka. O tym opowiadałem, odsyłam do materiału, jeśli ktoś zechciałby posłuchać, obejrzeć, no ale koniec końców wyszło to zdecydowanie na plus. Teraz najbardziej jestem ciekaw tych trzech nurtów szkoleniowych, takich z zachodu. Niemieckiego w Górniku za sprawą Bartosza Gaula, szwedzkiego za sprawą Jensa Gustafssona w Pogoni oraz holenderskiego w Lechu Poznań za sprawą Johna van der Broma. Choć przyznam zupełnie szczerze, że ta ostatnia dwójka już mnie troszeczkę zawiodła, chociaż zawód to może za duże słowo. W każdym razie może zacznę od Szweda. Zdziwiły mnie troszkę jego słowa po wczorajszej porażce Pogoni na Islandii. O europejskich pucharach jeszcze troszeczkę pogadam w niedalekiej przyszłości. Teraz będzie troszeczkę, dodam tylko, że częściej materiały będą się pojawiać ze względu na to, że jest liga już powróciła, już sezon ogórkowy za nami i jest więcej tematów, no ale mniejsza z tym. Dodam tylko, że po porażce, która zdarzyć się nie powinna na Islandii, no nie z takim rywalem, nie w sytuacji, kiedy to nasze kluby potrzebują punktów w rankingu UEFA jak tlenu, Doszło do konferencji prasowej, na której, delikatnie mówiąc, szkoleniowiec Pogoni się nie popisał. Otóż trener Pogoni mówił, że można się było tego spodziewać, że to był trudny rywal i tak dalej. No, generalnie ciężko mi to skomentować, naprawdę. Zamiast szczerze przyznać, że drużyna zawaliła, to brnął w taką smutną narrację, z której wynika, że piłkarze Pogoni są na poziomie Islandczyków, którzy nie utrzymują się z grania w piłkę. Jeden z piłkarzy, Kauer Reykjavik, jest ponoć nauczycielem, innym budowlańcem, kilku piłkarzy tak naprawdę ma profesjonalne kontrakty. No moim zdaniem taka narracja po meczu, jaką wystosował Gustafsson, po prostu nie przystoi. To nie jest budowanie mentalności zwycięzców. Zresztą z tym szkoleniowcem takiej historii kilkukrotnie miały miejsce. Znajomy dziennikarz TVP Sport Przemysław Chlebicki dowiedział się bowiem, że napisał nawet o tym tekst, że chciał chociażby kibice Hajduka Split mieli o tym szkoleniowcu, o takim zachowaniu szkoleniowca pretensje do Gustafssona. Zarzucali mu taki właśnie minimalizm. No ale cóż, może to było jakieś <laughs> przejęzyczenie, lapsus językowy. Troszkę co prawda wydłużony, bo to całe zdanie grubsza wypowiedź, ale tak pół żartem, pół serio udam, że to był taki mały wypadek przy pracy może. Jak piłkarze zawalili, taki trener po prostu. W końcu konferencja to też jest część pracy trenerów. A co do Van den Broma, to bo powiedziałem też, że ten mnie też już troszeczkę zawiódł, ale w tym wypadku to tak tylko delikatnie. Otóż nie chodzi o mecz z Karabachem, czy tam Super Puchar Polski, czy coś w tym rodzaju. Otóż zerknąłem sobie teraz na skarb kibica przeglądu sportowego. Tradycyjnie musiałem zakupić dzisiaj w końcu tradycja to tradycja i w ankiecie trenerów, takiej tam oczywiście też tradycyjnej można powiedzieć, nie ma tam odpowiedzi Van der Broma. Otóż trener Lecha bowiem jako jedyny nie odpowiedział na pytanie o to, kto będzie mistrzem, jakie są cele na nadchodzący sezon i tak dalej. No troszkę szkoda, bo pamiętam jak rok temu jako jedyny Maciej Skorża w tej ankiecie odważnie odpowiedział, że mistrzem Polski będzie Lech i takiego myślenia mi tutaj zabrakło, takiej mentalności zwycięstwa, której niewątpliwie Maciejowi Skorży mogą inni szkoleniowcy naprawdę zazdrościć. No i to w sumie tak naprawdę wszystko, co chciałem na temat tutaj w tym materiale powiedzieć. Chyba wyczerpałem wszystko tutaj, jak patrzę na podpunkty. Nie chciałem się nie wiadomo jak bardzo rozwijać, bo prawda jest taka, że jak wspomniałem, jest mnóstwo innych ciekawszych materiałów. Ja chciałem tylko zahaczyć o takie najciekawsze punkty. No, troszeczkę się rozgadałem tradycyjnie, nie chciałem robić, jak już wspomniałem, jakiejś takiej większej zapowiedzi. Można takowych, no oczywiście znacznie lepszych znaleźć multum, czy to jest wideo, czy w tekstach. Dzisiaj kanał sportowy nadaje od 12 wcześniej. Już w zasadzie muszę zaraz odpalić, zresztą już jest przecież po 10. Tetrycy przygotowali taki jakby skarb kibica. Skarb tetryków bodaj to się tak nazywa. No cóż, nie, ja nie mogę się doczekać inauguracji, na pewno. Nudno nie będzie, na pierwszy ogień idą całkiem ciekawe mecze. Wieczorem derby Dolnego Śląska, jednym słowem, a w zasadzie to trzyma, będzie się działo. Musi po prostu. Tradycyjnie dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.